W tym roku zastanawiamy się nad tym, kto lub co współtworzy kulturę w ramach trzech ścieżek: współpraca, współodpowiedzialność i współistnienie.
W tym roku zdecydowaliśmy się też stworzyć ścieżkę współodkrywcy. To dodatkowa ścieżka dedykowana dla początkujących badaczy i badaczek, którzy stawiają swoje pierwsze kroki w procesie badawczym. Zapraszamy osoby studiujące, niezależnych badaczy i pracowników sektora kultury do zaprezentowania swoich wyników badań. Nikt nie musi posiadać tytułu doktora.
Abstrakty przyjmujemy do 30 czerwca. Swoje propozycje możecie przesyłać przez formularz, który znajdziecie na stronie internetowej.
Nasza konferencja odbędzie się na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Jagiellońskiego, czyli tutaj, w dniach 28 i 29 listopada 2024 roku.
W trakcie konferencji zaplanowane są panele dyskusyjne, które również będą transmitowane online, sesje referatowe, wizyty studyjne i warsztaty.
Opłata dla uczestników czynnych wynosi 500 zł, przy czym dla młodych badaczy jest obniżona do 350 zł, a dla uczestników biernych 350 zł.
Budynek Wydziału Zarządzania jest częściowo dostępny dla osób ze szczególnymi potrzebami. Szczegółowe informacje znajdują się na stronie internetowej konferencji w zakładce Dostępność architektoniczna. Jeżeli jesteś osobą ze szczególnymi potrzebami, zgłoś się do nas i zaznacz to w formularzu zgłoszeniowym.
Na Wydział Zarządzania i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Jagiellońskiego dotrzecie komunikacją miejską, tramwajami numer 52, 11 albo 18.